In the middle of the night, you see me fighting, hopelessly sure of how I feel. The broken never heal. Wish I was made of steel.
Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach nowe życie Shani. Witam was bardzo serdecznie w 10. odcinku tej serii. No i zaczynamy od małego przeskoku w czasie. Mamy teraz kilka dni później w stosunku do poprzedniego odcinka. No i Shani była w końcu z Tarią na zakupach. Tak więc mamy już udekorowany dom, no i oczywiście już wam pokazuję, co się tutaj pozmieniało. Zacznijmy sobie może od wejścia. I jak być może pamiętacie, tutaj wcześniej stał ten stół, który teraz Shani przestawiła tutaj po prostu do ogrodu, dlatego że jeszcze mamy dość ciepłe dni i pomyślała sobie, że fajnie będzie tak sobie posiedzieć właśnie przy roślinkach. No, a roślinki, które były wcześniej tutaj tak troszeczkę poupychane, bardziej poukładała, posegregowała. No i myślę, że teraz wygląda to o wiele lepiej. Jak widzicie, w ogrodzie pojawiły się też lampki, dlatego że Shani pomyślała, że fajnie będzie właśnie troszeczkę doświetlić i dzięki temu ocieplić ogród. Naprawdę bardzo ładnie te lampki świecą, kiedy jest ciemno. No a jeśli chodzi o środek naszego domku, to też już Wam pokazuję. Jak widzicie, przed wejściem pojawił się dywanik, tutaj na komodzie pojawiły się jesienne dekoracje. A jeśli chodzi o ten nasz kącik roślinny, no to wygląda on teraz tak. Tutaj wcześniej stała kuweta od Umy, ale Shani nie do końca podobało się to rozwiązanie, żeby kuweta stała na wejściu zaraz do domu, dlatego kuweta pojawiła się teraz w łazience. No i też myślę, że tak jest o wiele lepiej. No i przechodząc dalej do naszego takiego, powiedzmy, salonu. Tutaj pojawił się teraz miś od Kelai. No i tak, na biurku Shani ma oczywiście księgę swoją, ma tutaj roślinki, ma tutaj obrazki wskazujące właśnie na zielarstwo. Tutaj na tej komodzie też pojawiły się dekoracje.
Kartki jesienne i oczywiście kwiaty. Na oknach mamy też fajne dekoracje, na kominku, tutaj na stole już widać, że Shani bardzo lubi dziergać. Tutaj leży też książka, którą pożyczyła od Lamberta. No i w kącie koło kominka Shani postanowiła postawić sobie taki, wiecie, fajny, duży, wygodny fotel, żeby mogła sobie wygodnie czytać książki, czy właśnie wygodnie robić na drutach. Jeśli chodzi o dalszą część mieszkania, no to tutaj przy stole, nad stołem właściwie pojawiła się roślinka, no i na stole też taki stroik jesienny ze świecą. Tutaj w tej części nic się nie zmieniło, tylko ta ściana właśnie została udekorowana obrazami. No i właśnie wcześniej w łazience tutaj stał kosz na pranie, a teraz Shani przestawiła sobie tu taki, wiecie, tu jest taki korytarz prowadzący do pokoju Kelai, do pokoju Shani, no i dlatego tutaj ten kosz też stoi, bo Shani pomyślała, że ważniejsze jest to, żeby w łazience była jednak kuweta, a nie ten kosz na pranie. No i tutaj na pralce też pojawiły się już kosmetyki, środki do prania, ręczniki i wszystkie potrzebne rzeczy. Jeśli chodzi o pokój Kelai, to nic się tutaj nie zmieniło, a w pokoju Shani pojawiły się też dekoracje, kwiaty, książki, poduszki, no i myślę, że teraz jest o wiele bardziej przytulnie niż było wcześniej. Mamy też w serii jeszcze kilka innych zmian i już Wam pokazuję, że Shani wbiła maksymalny poziom zielarstwa. Stale sprzedaje też mikstury do sklepów Tarji i Lamberta, dlatego ma już troszeczkę pieniędzy. No i jak widzicie, ma też trochę zapasów w wyposażeniu swoich mikstur, właśnie między innymi leczniczych. No wiecie, tak na wszelki wypadek, jakby znowu ktoś zachorował lub potrzebował jakiejś innej pomocy, no to Shani jest stale przygotowana. No i jest też coraz bliżej przygotowania mikstury, która wskrzesi Eskela. Już Wam pokazuję, że tutaj o, w ogóle ten grill jest cały brudny, dlatego że ja z Shani przygotowywałam naprawdę hurtowe ilości tych mikstur ziołowych. I już Wam pokazuję, że pojawiła się tutaj opcja właśnie mikstury wskrzeszenia. No i jak widzicie, brakuje nam tylko eliksiru młodości, który zdobędę, no wbijając Shani po prostu te punkty szczęścia za aspirację. Jak widzicie, Shani ma tych punktów 1000. Brakuje jej jeszcze około 500, jeśli dobrze pamiętam. No i oczywiście jeśli chodzi o pod kątem fabuły, no to Shani przygotuje sama ten eliksir młodości, ale jeśli chodzi o grę, no to musimy go kupić po prostu za te punkty. A jeśli chodzi o kwiat śmierci, no bo jak widzicie, tam też jest potrzebny właśnie kwiat śmierci, No to pomyślałam sobie, że mógłby to być kwiat, który po prostu wyrósł na grobie Eskela. Shani go po prostu zerwała, kiedy tam była w odwiedzinach, no i postanowiła użyć jako składnik mikstury. Tak też zresztą przeczytała w księdze, którą pożyczyła od Lamberta, bo tak, właśnie tam Shani znalazła recepturę na miksturę wskrzeszenia Eskela. No to właśnie przeczytała o tym i postanowiła użyć tego kwiatu jako składnik właśnie tej mikstury wskrzeszenia. No i jeśli chodzi o plany na dzisiejszy odcinek, to Shani upiekła ciasto miodowe i zamierza wybrać się dzisiaj do Tarji, porozmawiać o pewnej sprawie, bo wpadł jej do głowy pewien pomysł i chce zapytać Tarji, co o nim sądzi. No i też zanim jednak wybierzemy się do Tarji, to Shani po pierwsze musi zjeść, a widzę, że ma z tym naprawdę jakiś duży problem. I jak zje, to musimy też opłacić rachunki.
Ooh, Umal.
Shani będzie robiła to pierwszy raz sama, ale wcześniej widziała, jak robi to Taria, więc myślę, że sobie poradzi. No, Shani, mogłabyś już zjeść ten omlet do końca. Ja w ogóle ten omlet, który przygotowałaś, schowam do lodówki.
Ooh, uh-huh.
Kelaja już zjadła, wiesz co? Dobra. Coś ci nie idzie jedzenie tego omleta, widocznie ci nie smakuje. Zostaw go. No i wyjmij Kelaję z krzesełka. Dobra, ja tutaj to sprzątnę po prostu za ciebie, żeby troszeczkę to wszystko przyspieszyć.
Disa.
Okej. Dobra, no już. Połóż Kelaję i tak, musisz zapłacić rachunki, tak jak już mówiłam. No, także Shani, chodź, zapłać rachunki. Tutaj, jak widzicie, jest 1318 simoleonów. No, Shani, zarobiłaś, więc pierwszy raz rachunki mogłaś zapłacić sama. No i co? Czekajcie, weźmiemy sobie to ciasto z lodówki. Tak jak wam mówiłam, Shani upiekła sama osobiście ciasto miodowe z miodu, który oczywiście sama zebrała z ula. Zresztą właśnie jeśli chodzi o relacje z naszymi pszczołami, to też idzie nam, zobaczcie, coraz lepiej. No tutaj tak wygląda pasek, tutaj tak, także Shani naprawdę dba o swoje pszczoły. No i myślę, że... Aha, nie, jeszcze nie, bo jeszcze już chciałam mówić, że myślę, że możemy już iść, ale nie możemy iść, dlatego że Shani musi zabrać jeszcze jakieś zabawki dla Kelai, wiecie, zabierze jej klocki. No dobra, myślę, że teraz już naprawdę jesteśmy gotowi, więc idziemy do Tarji. Jesteśmy już na miejscu, Shani tam puka do drzwi, ale zobaczcie, że już od razu idzie Bianka i mam nadzieję, że przywita się z Umą, bo tak jak wam mówiłam, wydaje mi się, że Uma bardzo tęskni za Bianką, dlatego też oczywiście, że przyszła tutaj z nami, no i mam nadzieję właśnie, że Bianka się zaraz z nią przywita i będą się mogły razem pobawić. A teraz Shani, pukaj do drzwi. Tak, proszę wejdź. Cześć Taria, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? W ogóle jak ja tęskniłam za tym domem. No, także Taria już schodzi, zobaczcie, idzie się z nami przywitać.
No i musimy się oczywiście z nią przywitać, także popraw jej humor, cześć, dobrze cię widzieć, tak, buzi, buzi.
Oh, ma. Oh.
Przyszłam, bo wiesz, muszę z tobą koniecznie porozmawiać.
Dopa Harfin.
Poczekaj, damy jeszcze tutaj Kelai zabawki, żeby miała co robić po prostu.
Oh. Hmm. Hmm.
Dlatego Kelaja, proszę, poukładaj sobie te klocki.
Shilo Kanive Bima. Flazzle Pelka.
Ona też musiałaby skorzystać z nocniczka, ale dobrze, mam nadzieję, że zdążymy porozmawiać.
Binfahep. Ah, Bayumi. Uh-huh.
Więc tak, no zobaczcie, jak się śmieją, są zadowolone.
<laughs>
Może właśnie weź kawałek razem, tak.
Ubuena. Oh, Kissanoi Swizo.
Zobacz, Taria, upiekłam takie pyszne ciasto miodowe z miodu z mojego własnego ula.
Henfabi Narble. <laughs> Franj.
Mam nadzieję, że będzie ci smakować. I co? No, o, zobaczcie, wydaje mi się, że Tari naprawdę smakuje to ciasto, które przygotowała Shani.
Kurgadan Yadavel. Hmm. Snibara Watanini.
Ale tak naprawdę Shani przyszła tutaj w innym celu, bo tak jak wam mówiłam, Shani zamierza porozmawiać z Tarią, bo pomyślała sobie, że może byłaby już gotowa, żeby otworzyć w okolicy swój własny sklep zielarski.
Flizza. Karenzi. Abusharb. Rubara. Galopa Bruhana. Torquay. Shuksa Fazoo, huh?
No i chcę teraz zapytać Tari, co ona o tym sądzi i w ogóle, wiecie, jak dokładnie wygląda prowadzenie takiego sklepu.
Zopi. Vabo. Sicka Flesh. Batanabi. Michi Parsife.
Taria oczywiście jest ekspertką w tej dziedzinie, no bo przecież jest właścicielką kwiaciarni i prowadzenie własnego biznesu to jest całe jej życie.
Fro! Bin Ibao. Zombu Monet. Niborf. Slefenage Lamina. <laughs> Yibs.
No i myślę sobie, że Taria pochwala pomysł Shani i jest z niej bardzo dumna.
Room. Huh.
No i oczywiście wydaje mi się, że Taria obiecała Shani, że pomoże jej, ile tylko będzie mogła.
Oh. Oh.
No w międzyczasie tam musiała iść oczywiście pozmywać talerzyk, ale to w niczym nie przeszkadza, już sobie tutaj dalej będziemy rozmawiać. No i kiedy Taria już pozmywała, to zaprosiła Shani do salonu, dlatego że powiedziała, że o tak poważnych sprawach nie będą rozmawiać przy stole w kuchni, szczególnie, że Taria ma pewien pomysł i powiedziała Shani, że w okolicy stoi pewien wolny lokal, który Shani mogłaby przejąć, bo jest to taki budynek, który idealnie nadaje się właśnie na taki sklepik zielarski, ale Shani musi w wolnej chwili porozmawiać o tym z Lambertem, bo to właśnie Lambert jest właścicielem tego sklepu.
Turret Benar Purple. Branka. Ispa. Press Larkim. Ebony Flurba. Arbany. Boucharp Kumiao. Subao Bjaunim. Yadavek. Bosanoi Valpim. Yishla. Rinishu. Shishtawab. Sheshere. Binkapa Baru. Nubi. Mubuena. Oh, Kissanoi Sweezo. Gana Shuna.
Także teraz przed Shani pojawiła się nowa możliwość, no bo już otworzyły jej się drogi, tak?
Tharb Fenib. Sistun Turib. Ripatau.
Pojawiło się właśnie miejsce, w którym mogłaby taki sklepik otworzyć.
Bethate Shamabra. Grinoy Foibi.
No ale to musi porozmawiać z Lambertem, musi się do niego wybrać.
Shabini. Wunfi Shaiba.
No i na pewno teraz będzie czekać na jakąś odpowiednią okazję, żeby właśnie się z Lambertem spotkać i z nim porozmawiać.
Waga Fruge. Gorba Quest. Rekalulu Sakanirio.
Ale no to na pewno potrwa, dlatego że teraz, no Taria tego jeszcze nie wie, ale teraz dla Shani najważniejszym celem jest wskrzeszenie Eskela, no bo już jest tak blisko, że no, że już chce to po prostu zrobić, żeby mieć go obok siebie, no i żeby wiecie, mogli być razem, mogli razem wychowywać Kelaję, no i wtedy właśnie Shani w spokoju zajmie się otwieraniem sklepu, a przynajmniej takie są jej plany na ten moment.
Kurgadan Yadavel. Befite Felka. Sheshere. Binkapa Baru. Wessa Boo Moochie Peachy. Evo Lala. Bane. Wabu <laughs> Shibuni. Woonfik Shaima. Phinia Payfim. Goompa Watanabe.
Zobaczcie, Bianka sobie tutaj śpi, a gdzie jest nasza Uma? Może ją po prostu zawołamy tutaj. No, i przyszła już nasza Uma, zawołaliśmy ją i od razu, zobaczcie, na stół, wiadomo,
Sacramento. Oh, shit. Sigluna Ghoul.
jak to Uma.
Bibelche Yipka.
No ona musi zawsze skakać po meblach, to jest wiadome.
Gotha. Oh, who said?
No i właśnie Shani teraz rozmawia sobie z Tarią też o kociakach, na pewno też musi poopowiadać jej, <laughs> no właśnie, o kociakach.
Tongufu Arabao. Oh, Solo. <laughs>
Musi też jej poopowiadać o tym, jak sobie radzi z Kelają, która swoją drogą jest zła, no właśnie, bo będzie musiała użyć pieluszki.
Oh. Benib Nitva. Flazzle Pelka. Guma. Ah, Bayumi.
No tak, no niestety tutaj nie mamy nocniczka, więc...
Wahalake.
Och, i w ogóle zobaczcie, ona jest zmęczona, potrzebuje uwagi, także wiesz co, Taria, no my niestety będziemy się zbierać, wiesz, dziękuję ci bardzo, Taria, za pomoc.
Shashere. Ginkapa Baru. Sigluna Piyun. Makalu Saquinipio.
Tutaj moglibyśmy ją właśnie objąć. Dziękujemy ci bardzo, Taria. Jak zawsze okazałaś się bardzo, bardzo pomocna. No ale wiesz, mamy dziecko, <laughs> które właśnie się zwiesiło i używa pieluszki.
Aw. Ulak Zerf.
Tak, no ale musimy się nią zająć.
Zambas.
Myślę, że Taria tutaj mówi, że nie ma sprawy, zawsze możesz na mnie liczyć i trzymam kciuki za twój pomysł, jest naprawdę genialny i już nie mogę się doczekać, kiedy wszyscy razem będziemy się bawić na twoim otwarciu twojego sklepiku, a teraz chyba jednak musisz wracać do domu, bo Kelaja właśnie chyba potrzebuje zmiany pieluszki.
Vobal Soapy. Piffa Vizoo. Neeb. Befite Pelka. Kumiao Boucharp Sposhim. Oh, Torg. Torg. Regenzi Kimbalaya Zamona Sarah. Uba Wena.
Dobra, zabieramy zabawkę i uciekamy do siebie.
Kafuli Bodaba. Bomzoid Dimpish.
Jesteśmy już w domu, no i teraz jak najszybciej trzeba przygotować kąpiel dla Kelai, żeby uwolnić ją z tej brudnej pieluszki.
Gulu.
O, widzicie, Uma też musiała już skorzystać z kubetki, no tak to jest, no tak to jest, jak się wychodzi z domu i jest się w gościach, ale no Shani musiała koniecznie porozmawiać z Tarią na te wszystkie ważne tematy, no i myślę, że teraz dodało jej to na pewno pewności siebie, no i będzie mogła dalej w spokoju planować swoją przyszłość, no i krok po kroku jakoś układać sobie dalej życie.
Washima. Uh-huh. <laughs> Wazabis. Huh, Wazabis. Yabamina.
No Shani, naprawdę masz bardzo dużo do <laughs> roboty.
Oh, Kevin.
Jak wykąpiesz Kelaję, to trzeba będzie położyć ją spać.
Ooh.
No tak, ona jest bardzo zmęczona, więc jak już będzie czysta, to się na pewno położy chętnie do łóżka, a ty będziesz miała, Shani, chwilę dla siebie, żeby po pierwsze posprzątać.
Bao. Infra.
Nie znam pani.
Benhe.
Po pierwsze posprzątać, a po drugie chciałabym, żeby też poszła do ogrodu na chwilkę, bo no zależy mi na tym, żeby wbijać te punkty satysfakcji.
Oh, Shoba.
No i tam jest właśnie, żeby ewoluować 5 różnych roślin, a ja widziałam, że tam niektóre nasze rośliny wymagają już tego, żeby je właśnie ewoluować, więc Shani będzie miała troszeczkę roboty jeszcze.
No dobrze. Także Shani, trzeba umyć podłogę. Aha, jeszcze te klocki. Jeszcze te klocki. O, gdzie one są? Tutaj. O, to je tutaj położymy. Zobaczcie, Uma też poszła spać. No wydaje mi się, że nasza rodzinka jest po prostu wykończona. Wykończona tym dniem. A Shani jeszcze musi sobie poradzić ze wszystkimi obowiązkami domowymi, ale wydaje mi się, że jest teraz podładowana pozytywną energią i nie sprawia jej to najmniejszego problemu. Dobrze, Shani, tak jak mówiłam, te roślinki są tutaj do ewoluowania. O właśnie, to były te. No i poklikam sobie jeszcze i zobaczę, czy jakieś może kolejne. No niestety nic więcej tutaj do ewoluowania nie mamy, ale zobaczcie, Shani chciałaby tutaj nawozić roślinę, więc ja jej poklikam, żeby po prostu ponawoziła te niektóre roślinki. O! Ale Taria, no nie, no byliśmy dopiero u ciebie. No, także Shani nawozi sobie teraz roślinki. A jeszcze może ta i może jeszcze właśnie ta niech będzie. O, tak zrobimy. No i w międzyczasie mogłabyś wypolerować ten grill, bo jest paskudny. <laughs> Trzeba go wyczyścić, no ale tak jak mówiłam, tyle pracowałyśmy nad tymi miksturami, że po prostu się ubrudził i trzeba go teraz posprzątać. Tutaj widzę, że pszczoły nas chcą ciągle atakować. Widzę, że Uma chce uwagi, także Shani no naprawdę ma pełne ręce roboty. Ale wiesz Shani, grunt to dobra organizacja. <laughs> Jak wszystko po kolei będziesz robić krok po kroku, to na pewno no, wszystko ci się uda osiągnąć. Jeśli chodzi o te pszczoły, to widzę, że one są właśnie strasznie rozdrażnione, ale ja się tym zajmę później. Nie będę teraz tego robiła na nagraniu. No, grill wypolerowany, pięknie lśni i jest już czysty. Także Shani, może poszłabyś sobie usiąść do swojego nowego fotela. Co tutaj? <laughs> Brudne chwile, okej. Usiąść sobie do... Czekajcie, bo tutaj... Nie, no czekajcie, czekajcie. Bo Shani chciałaby tutaj pogłaskać kota. Ja jej to właśnie zaznaczyłam specjalnie, żeby wbijać te punkty. Więc może właśnie zrobimy to. Pogłaszcz. Potem też uzupełni jej miseczkę, żeby zawsze była pełna. No i potem będziesz sobie mogła usiąść w swoim nowym fotelu. No i chciałabym, żeby Shani też poczytała chwilkę jeszcze książkę, którą pożyczyła od Lamberta, no bo już niedługo trzeba będzie mu ją oczywiście oddać.
Oh, I do. Aw. Shinoi.
I Shani chciałaby, no wiecie, wykuć na blachę całą recepturę przygotowania tej mikstury do wskrzeszenia Eskela, więc usiądź sobie tutaj. Ja ci dam tą księgę do wyposażenia.
No i tak. Czujesz się bardzo zainspirowana, widzę. Czytaj. No, także Shani będzie sobie teraz czytać książkę, tak jak już Wam mówiłam. A ja będę kończyć dzisiejszy odcinek. No i tak naprawdę w dzisiejszym odcinku mogliście zobaczyć ogromny postęp, jaki Shani ostatnio zrobiła. I mam nadzieję, że jesteście z niej dumni tak samo jak ja jestem z niej dumna. No i też mam nadzieję, że podobają Wam się zmiany, które nastały w domku. Moim zdaniem jest ślicznie. No i mam nadzieję, że Wam się również spodoba, choć w sumie najważniejsze jest chyba to, że Shani czuje się tutaj bardzo dobrze. No i kończę. Jak zawsze mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek podobał Wam się. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną i do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!